Suomi Finland perkele!
Witajcie serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj Wam opowiem kilka słów na temat fińskiego systemu ubioru na każdą pogodę. System ten nazywa się TST, stworzony został przez Varusteleka. Firma ta stworzyła ten system przede wszystkim dla fińskiego wojska, ale również jest on dostępny na rynku cywilnym. Nie ma problemu, żeby to sobie nabyć, znaleźć, więc pod filmem wrzucę Wam wszystkie linki odnośnie do tych rzeczy, które sam posiadam, bezpośrednio bezpośredni link na ich stronę, żebyście nie musieli tego szukać gdzie indziej. Dobra, TST jest to kompleksowy i funkcjonalny czterosezonowy system odzieży opierający się na zasadach odzieży warstwowej i obejmuje wszystko od lekkiej bielizny po odzież wierzchnią na ekstremalne warunki pogodowe, w tym zwykłe mundury polowe, czyli generalnie jest to wszystko. Od skarpet poprzez majtki, koszulki, do ocieplacze, mundury, odzież wiatroodporną, deszczoodporną, odzież na zimę, odzież kamuflującą, czyli generalnie wszystko, co jest potrzebne żołnierzowi, aby przetrwał w terenie, w każdych warunkach, żeby nie został rozpoznany. Bardzo mi się spodobało to, że na ich stronie jest taka fajnie opisane jakby ich motto, które im przyświeca, że prosta prawda jest taka, że pocisz się podczas wysiłku, marzniesz, gdy jest mróz i zmokniesz, gdy pada deszcz. Nawet odpowiednio ubrana warstwowo odzież nie zmieni tych praw natury, ale zminimalizuje wpływ czynników atmosferycznych na Twoją wydajność. Więc przede wszystkim pamiętajmy, że nie ma idealnej odzieży, ale jest odzież, która nam pomoże przede wszystkim w nasz po prostu w odpowiednim bytowaniu i przetrwaniu tego, co nas otacza. Więc nie tylko odzież nas uchroni, ale przede wszystkim nasza psychika, która pomoże nam znieść te wszystkie warunki, które nas otaczają. Dobra, tyle o samym wstępie, o samej tej Varustelce. Co mogę Wam jeszcze powiedzieć? Generalnie, że Finlandia do tej pory kojarzyła mi się przede wszystkim z wódką, chyba każdy ją zna, z, nie wiem, z krainą lasów i jezior, no i przede wszystkim z kapelą black metalową Impaled Nazarene, którą kiedyś bardzo namiętnie słuchałem i która dla mnie była jakby główną ikoną mówiącą o tym, czym jest Finlandia dla mnie. Ale w tym momencie Finlandia będzie mi się kojarzyła z Varustelka i z odzieżą wierzchnią.
Dobra, zacznijmy o samych poziomach. Przede wszystkim zaczniemy od poziomu pierwszego, który mam częściowo na sobie i za chwilę Wam go zaprezentuję. A więc, dobra, poziom pierwszy to przede wszystkim odzież, którą nosimy bezpośrednio na skórze, odzież, która jest używana przez cały rok, w każdej porze roku. To nie jest tylko odzież jakby na chłodne dni. Jest to koszulka termiczna wykonana w 80% z wełny z merynosów i 20% ma w swoim składzie poliestru. Nie posiada ona tutaj żadnych elastanów, więc jest to dosyć lekko sztywny materiał, ale mimo wszystko jak już to założymy na siebie, to wszystko się lekko porozciąga, to jest naprawdę fajne, przylegające, wygodne. Przede wszystkim jest to bardzo mocny materiał, odporny na przetarcia. Używałem tego naprawdę kupę czasu w pracy non-stop u siebie, gdzie czasami muszę chodzić po różnych dziurach, to na kolanach. Naprawdę nic się z tym przez ten cały okres użytkowania, używam to ponad już 3 miesiące i to praktycznie non-stop w pracy i naprawdę jest ok. Do zestawu dostałem tutaj tą koszulkę właśnie. Mam dodatkowo kalesony, no ale już nie będę ich zakładał, wybaczcie, ale dzisiaj jest już dosyć fajnie ciepło, więc już nie ma sensu tego nosić. Kalesony proste, nie ma tu żadnych bajerów, ściągacz na dole, ściągacz na górze z gumki i tyle. Bardzo fajne, przylegające, oddychające, zapewniają fajny komfort cieplny, na pewno się nie zapacam w tym i jest mi dosyć wygodne. Wygodnie. Do tego, do levelu pierwszego dodatkowo mamy czapkę, również wykonaną z tego samego materiału i komin. Teraz Wam to założę. Komin ma ciekawą konstrukcję, bo nie jest standardowym kominem, który jakby wielką rurą, tylko jest wykonany w taki sposób. Jest ścięty tutaj. Dzięki temu nam zapewnia tutaj zakrycie całej szyi, całego gardła. A szyję mamy, kark mamy lekko zakryty, nie mamy całej ilości materiału i nic to nam nie przeszkadza. Proszę bardzo. Szyja jest cała osłonięta, kark jest też osłonięty, czapka. Na komin składają się dwie warstwy materiału. Czapka również tutaj ma pasek wykonany z dwóch warstw materiału. Tutaj jest jedna warstwa, dzięki temu tutaj całe nam ciepło, pot odchodzi. Tutaj nam fajnie grzeje czoło, uszy.
Zakrywamy się. Jest fajnie. Jest miło, ciepło, używałem to w pracy przez długi czas i naprawdę jestem z tego mega fajnie zadowolony. Jest to całkiem przyjemne. Bardzo dobrze się ta czapka sprawdza, bo ona jest dedykowana pod hełm. Generalnie ja używałem pod kaskiem i naprawdę bardzo dobrze, fajnie jest przylegająca. Na pewno ona dosyć jakby, jeżeli chodzi o bytowanie, to wtedy jest troszeczkę w niej chłodniej, ponieważ ona oddaje mimo wszystko ciepło i warto było pomyśleć wtedy przy dłuższym jakby bytowaniu w terenie o czymś cieplejszym na głowę. A jako czapka taka podczas trekkingu, podczas dużego wysiłku jest naprawdę bardzo fajna i jest ok. Dobra. Generalnie system ten poziom pierwszy, do niego możemy też zaliczyć skarpety, całą odzież generalnie podstawową, taką bieliznę, skarpety, rękawice cienkie, koszulki z krótkim rękawem, koszulki z długim, tutaj mam kalesony, jakby bokserki, cały zestaw odzieży pod spodem, którą nosimy jako pierwszą tylko i wyłącznie na skórę. Dobra, to jest poziom pierwszy. Poziom drugi jest to odzież jakby lekko cieplejsza, którą nosimy w chłodniejsze dni. Jest to odzież grubsza, również z domieszką wełny z merynosa. Do tego mamy jakby takie też kalesony takie grubsze, do tego mamy bluzę już na suwak zapinaną tutaj u góry. To już tak jakby standardowa odzież cieplejsza, ale nie jest to polar. Nadal nie są to jakby tylko wyłącznie sztuczne materiały, ale jest to jakby właśnie nadal merynos, nadal grzejące, nadal oddychające i posiadające te wszystkie właściwości, które posiada wełna z merynosa, która naprawdę przemawia do mnie. Ok, to jest poziom drugi. Teraz przejdźmy do poziomu trzeciego. Z poziomu trzeciego posiadam kurtkę, którą wam wcześniej prezentowałem. Poziom trzeci dzielimy jakby na dwa działy. Na odzież izolującą, która posiada ocieplinę, czyli jak ta kurtka, i odzież izolującą, która nie posiada ociepliny, która jest samą jakby warstwą izolującą, chroniącą nas przed wilgocią, przed wiatrem, czyli jakby samą taką kurtką ortalionową. Jeżeli chodzi o tą kurtkę z ociepliną, jest to w odniesieniu jakby do systemu amerykańskiego można powiedzieć, że w tym momencie powinien się pojawić polar. Finowie nie mają żadnych Finowie nie posiadają żadnych polarów u siebie, ale mają właśnie tą kurtkę, którą możemy nosić bezpośrednio, na przykład tak jak ja teraz założyłem, na koszulkę termo lub też na koszulkę z poziomu drugiego.
Pod spód, pod mundurem, ale również możemy to nosić na mundur. To nie jest generalnie jest przypisane tylko i wyłącznie do tego, że to będziemy nosić pod spodem, ale możemy to nosić tak jak potrzebujemy, czyli jeżeli maszerujemy i jest ciepło dosyć, to możemy mieć ją schowaną w plecaku i nam nie przeszkadza, ale w momencie, kiedy na przykład stoimy podczas postoju, wówczas możemy sobie ją założyć na górę, na nasz sprzęt, bo ona jest dosyć obszerna, to jest L-ka, ale mimo wszystko ona jest tak stworzona, że nawet po zapięciu ona tutaj ma dużo miejsca, więc to możemy założyć na warstwę sprzętu, który mamy na sobie, nie musimy tego wszystkiego zwalać, tylko możemy to założyć na siebie, to tak zwana, jak tak zwana kurtka postojowa. Myślę, że to jest bardzo blisko jej do tak zwanych softy angielskich, którzy tam na przykład specjaliści używają. Jej środek jest wypełniony Climashield Apex, czyli to już myślę, że znacie tą, myślę, że znacie ten materiał, który po prostu ma bardzo dobre właściwości grzewcze, bardzo fajnie jest lekki, grzeje nawet kiedy jest mokry. Kurtka jest oddychająca, nie zapacamy się w niej, ona nie zatrzymuje nam całego ciepła w środku, że zapocimy się cali, tylko po prostu ona oddycha mimo wszystko i jest dosyć odporna na wiatr, na mały deszcz. Jest wykonana z materiału o jakby ripstop. Jest dosyć mocna, tutaj posiada ściągacz i jedną kieszeń. Tyle. Tak wygląda poziom trzeci. Do tego poziomu trzeciego również, tak jak Wam mówiłem, że to są jakby, dzieli się na dwie rzeczy z ociepliną i bez. Reszta rzeczy bez ociepliny to są kurtki jakby cienkie, ortalionowe, które powstrzymują wiatr i dzięki temu dają nam możliwość, że nie będzie nam jakby to nasze ciepło nie będzie wywiwane przez warunki atmosferyczne. Do tego w zestawie też mogą być spodnie. Tak samo termiczne z ociepliną. Dobra, mieliśmy poziom trzeci, teraz przejdźmy do poziomu czwartego. Poziom czwarty jest to odzież terenowa, ochronna, zewnętrzna, którą nosimy na dodatkowych warstwach, które mamy, czyli mamy tą warstwę pierwszą, drugą, ewentualnie trzecią. Teraz dochodzimy do warstwy czwartej, która jest warstwą bazową, tak jakby jest to odzież wierzchnia mundurowa. Tak jak Wam teraz powiedziałem, jest to po prostu strój mundurowy w kamuflażu ochronnym fińskim, który nosimy przez cały rok, bez względu, nie ma tu wersja letnia, zimowa, po prostu po to mamy te wszystkie warstwy do użytku, żeby dzięki temu możemy odpowiednio dopasować sobie strój do pory roku, która nas tutaj spotka. W skład tego wchodzą spodnie mundurowe, bluza mundurowa oraz jest kurtka, która wygląda jak smok i jeszcze jest combat shirt. I to tyle. Tyle jest o poziomie czwartym. To jest, przejdźmy do poziomu piątego. Dobra, teraz Wam powiem o poziomie piątym. Jest to powłoka termiczna, której głównym zadaniem jest chronienie nas przed utratą ciepła podczas bardzo chłodnych dni zimowych. Jest odporna na wilgoć, wiatr, ale również nam zapewnia oddychalność, więc nie zapacamy się w tym wszystkim, więc generalnie jest to wszystko utrzymane tak jak trzeba za pomocą odpowiednich wentylacji. Możemy ją nosić na całej odzieży zewnętrznej lub też bez odzieży zewnętrznej, bez odzieży mundurowej możemy nosić to normalnie na innych warstwach, które posiadamy na sobie. Jest to również odzież wykonana w kamuflażu, więc ma tak jak najbardziej właściwości kamuflujące i pomaga nam wtopić się w teren. Generalnie do tego systemu przypisane są spodnie, jest kurtka, jest jakby kombinezon zimowy, który ma również możliwość chronienia nas przed wykryciem termicznym, który ma jakby jest wykonany z materiałów, które nie są widoczne w termowizji. Jest to, tak jak widać, bardzo przemyślana konstrukcja, która ma wiele zalet i jest możliwość różnego ich użytkowania. Dobra, tyle by było o poziomie piątym, teraz poziom szósty. Poziom szósty jest to odzież, która ma chronić nas przed deszczem. Jest ona wodoodporna, ale również oddychająca, zapewnia nam całkowitą ochronę przed deszczem. Jest jakby ma wszystkie szwy laminowane, zamek jest wodoodporny, więc generalnie to jest typowa odzież wodoodporna. W skład tego wchodzą kurtka oraz spodnie w kamuflażu. No i to tyle. Poziom szósty, teraz przechodzimy do poziomu siódmego, ostatniego. Tutaj będzie w sumie tak najkrócej, bo to jest jakby poziom uzupełniający. Jego głównym zadaniem to poziomu siódmego jest po prostu dodatkowa funkcja kamuflująca. W poziomie siódmym posiadamy jakby kaptur, który zakrywa nam całą górną część ciała i zostaje tylko jakby nam wizjer na oczy. To jest jakby w wersji leśnej. I dodatkowy mamy strój zimowy kamuflujący, który po prostu kamufluje nas w czasie zimy i warunków tych zimowych, pogodowych.
Oprócz właściwości kamuflujących również to posiada właściwość termiczną, więc generalnie jest dodatkowo może nas to dogrzewać. Jest to tak zaprojektowane, że możemy to założyć na wszystkie warstwy, które posiadamy, więc to nie musimy z niczego rezygnować, aby to założyć na siebie, oraz również możemy to założyć na ekwipunek, który posiadamy na sobie. Więc jakby nie patrzeć, zestaw ten jest według mnie bardzo przemyślany. Na podstawie tych ubrań, które posiadam i czasu, który ich użytkuję, jestem w stanie powiedzieć Wam, że naprawdę wygląda to mega solidnie. One są wykonane z dobrych materiałów, jest to jakość wykonania jest bardzo wysoka. Tu nie ma żadnej nitki odstającej, która gdzieś, nie wiem, coś jest jakby niedoszyte. Wszystko jest zrobione z dbałością o detale. Wygląda to naprawdę na całkiem na kawał solidnego sprzętu wojskowego, ale też również można tego użyć, jak widać, nie tylko do działalności wojskowej, ale również terenowej, czyli takie jak nasze, jak bushcraft i podróże. Bardzo fajnie to się sprawdza i myślę, że długo jeszcze mi to posłuży, bo naprawdę jest to mega solidny sprzęt. To tyle. Myślę, że moja przygoda z ich ciuchami się dopiero rozpoczyna. Mam nadzieję, że coś tam jeszcze sobie znajdę dalej do wygrzebania, do przetestowania u nich i że opowiem Wam o tym więcej. Dobra. Dzięki serdeczne za uwagę. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem. Staram się jak najpełniej Wam o tym opowiedzieć, żebyście mieli całkowity pogląd, jak to wygląda, jak to się nosi, jak to się używa. I tyle. Dzięki za uwagę. Na razie. Cześć. Hej.